Filmy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok tworzą ciekawą listę, na której znajduje się dużo kontynuacji kultowych produkcji. W przedstawieniu znajdują się również filmy, które miały pojawić się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, ale zostały one przełożone na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Oto dziesięć najciekawszych produkcji dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Diuna, część druga to kultowy film, który ukaże imponującą podróż Paula, który zawiera sojusz z Chani i Fremenami.
World is beyond cruelty.
Jednocześnie wkracza na wojenną ścieżkę, pałając żądzą zemsty na spiskowcach, którzy doprowadzili do upadku jego rodziny.
We've been fighting the Harkonnen for decades. My family's been fighting them for centuries.
Stając przed wyborem między miłością życia a losem znanego wszechświata, Paul pragnie zapobiec tragicznej przyszłości, którą tylko on potrafi przewidzieć.
They were massacred alongside my father. My father didn't believe in revenge.
Za reżyserię jest odpowiedzialny Denis Villeneuve, tak samo jak w pierwszej części.
We believe in Fremen.
Oprócz owej części pierwszej, reżyser był odpowiedzialny również za Blade Runner dwa tysiące czterdzieści dziewięć i Nowy Początek.
Let me fight beside you.
Dobrą informacją dla miłośników kinowych doznań na najwyższym poziomie jest fakt, że cały film nakręcono kamerami IMAX. W pierwszej części odpowiadały one za sfilmowanie jedynie czterdzieści procent dzieła. Sam reżyser przyznał, że specjalnie na potrzeby kontynuacji od podstaw zbudowano wszystkie scenografie.
I wasn't fighting for him. I'm fighting for my people.
W ten sposób chciał on uniknąć wizualnych powtórzeń w stosunku do pierwszej części. The Fall Guy stanowi kinową adaptację popularnego serialu o tym samym tytule. Tamta produkcja emitowana była w latach osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt sześć. Lee Majors, ulubieniec telewizyjnej publiczności, zagrał w niej mężczyznę wiodącego podwójne życie. Na co dzień pracuje jako kaskader przy największych hollywoodzkich produkcjach. Gdy zapada zmrok, wykorzystuje zwinność i gibkość do łapania groźnych przestępców. Bohater będzie miał dużą szansę zawodową. Ma dublować aktora z filmowej ekstraklasy.
Anyone but him. I did this prove it. You know that. You are literally the last person on Earth I want to see.
Niestety gwiazdor znika bez śladu, a przyszłość ekstrawanckiego, wysokobudżetowego westernu z elementami science fiction wisi na włosku.
Slap the shit out of you. I already did.
Mężczyzna postanawia wówczas wziąć sprawy w swoje ręce. W odnalezieniu aktora ma też osobisty interes.
No ghost. No phone call, no text.
Reżyserką filmu jest jego była dziewczyna, w tej roli Emily Blunt, z którą chce utrzymać jak najzdrowsze relacje.
It's not like I didn't want to apologize. You don't have to explain nothing. It was explained. So how have you
Biedne Istoty, czyli romans science fiction fantasy, to film, który opowiada o ewolucji Belli Baxter, którą zagra Emma Stone, młodej kobiety, która zostaje przywrócona do życia przez genialnego naukowca, którego zagra Willem Dafoe. Naukowiec wszczepił głównej bohaterce mózg nienarodzonego dziecka. Pod jego opieką Bella chętnie uczy się wszystkiego od nowa, ale chce też doświadczyć pełni życia.
I am finding being alive fascinating.
W poszukiwaniu nowych doznań wyrusza w burzliwą i pełną przygód podróż przez kontynenty w towarzystwie sprytnego i rozpustnego prawnika, którego zagra Mark Ruffalo. Wolna od uprzedzeń swoich czasów Bella z determinacją dąży do celu, jakim jest walka o równość i niezależność. Film zdobył Złotego Lwa na festiwalu w Wenecji oraz ma na swoim koncie aż osiem nominacji do Złotych Globów dwa tysiące dwudziestego czwartego.
I am finding being alive fascinating.
Godzilla i Kong – Nowe Imperium. Historia rozgrywa się po pojedynku Godzilli i Konga. Tym razem oboje muszą zmierzyć się z gigantycznym zagrożeniem pojawiającym się z wnętrza naszego świata.
For most of human civilization,
Ono zagraża egzystencji tytanów oraz ludzi.
we believed that life could only exist
Film ma pogłębić historię potworów, ich genezy oraz tajemnic Wyspy Czaszki.
on the surface of our planet.
Do tego mamy odkryć prawdę o mitycznej bitwie, która miała wpływ na powstanie tytanów i powiązanie ich z ludzkością. Za kamerą ponownie stoi twórca poprzedniej części Adam Wingard. Podczas promocji tamtego filmu zapowiadał, że docelowo to potwory są najważniejsze i będzie chciał minimalizować wątek ludzi. Furiosa to postapokaliptyczny film akcji będący prequelem Mad Max Na drodze gniewu z dwa tysiące piętnastego roku. Tym razem głównym antagonistą zostanie Chris Hemsworth. Kiedy świat upada, młoda Furiosa zostaje uprowadzona z zielonego miejsca wielu matek. Wpada w ręce potężnej hordy bikerów, której przewodzi watażka Dementes. Po przebyciu pustkowi porywacze docierają do cytadeli, gdzie rządzi wieczny Joe. Dwóch tyranów zaczyna walkę o władzę, Furiosa zaś musi przetrwać wiele prób, jednocześnie gromadząc środki, które pozwolą jej wrócić do domu. Akademia Pana Kleksa to uwspółcześniona wersja z lat osiemdziesiątych, która jest skierowana przede wszystkim do najmłodszych, ale również tych starszych widzów.
Pierwsze, nie wierzę w wyobraźnię. Nie ma świata bajek.
Film przedstawia historię pozornie zwykłej dziewczynki, Ady Niezgódki, która trafia do tytułowej akademii, żeby poznać świat bajek, wyobraźni i kreatywności.
Kim pan jest po tym, że jest sąsiadem z piętra? Dlaczego wszyscy dookoła gadają o tajemnicy?
Przy pomocy wybitnego i szalonego pedagoga profesora Ambrożego Kleksa rozwija swoje niesamowite umiejętności, a także wpada na ślad, który pomoże jej rozwikłać największą rodzinną tajemnicę. Kraven Łowca to opowieść o Rosjaninie, który urodził się w dużej arystokratycznej rodzinie. Od dziecka przejawiał zamiłowanie do łowiectwa i myślistwa. Po rosyjskiej rewolucji w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku jego rodzina utraciła tytuł szlachecki i wyjechała do Stanów Zjednoczonych, gdzie doznała wiele upokorzeń ze strony mieszkańców tego kontynentu. Matka Kravena zaczęła cierpieć na depresję i popełnia samobójstwo. Sergiej, nienawidząc swojego obecnego życia, wyjechał do Afryki, by zająć się tym, czym kochał – polowaniem. Tam Kraven spotkał szamana, który podarował mu rzadkie i egzotyczne eliksiry z dżungli. Dały mu one siłę, szybkość i zwinność dzikiej bestii. Wkrótce Sergiej stał się najlepszym i najbardziej znanym łowcą na świecie. Chciał w ten sposób udowodnić, że jest godny utraconego tytułu. Deadpool trzy na dzień, kiedy robiłem ten filmik, jeszcze nie ma trailera, ponieważ zdjęcia nie zostały jeszcze dokończone ze względu na strajk aktorów. Ale wiadomo, że Deadpool trzy to nadal w przeważającej mierze film o Deadpoolu. Jego zabawy z wehikułem czasu Cable'a przykuły uwagę T V A, której to organizacji stał się więźniem. T V A to skrót od Time Variance Authority, czyli fikcyjna organizacja, która jest przedstawiona jako grupa monitorów osi czasu. Kiedy główny bohater dowiaduje się o planie T V A dotyczącym stworzenia wielozadaniowej armii, postanawia wydostać się z niewoli, próbuje też namówić Wolverina, aby się do niego przyłączył.
Joker dwa skupi się na losach Artura Flecka po wydarzeniach ukazanych w poprzedniej części z dwa tysiące dziewiętnastego roku.
It's always good to see you, Doctor Quinzel.
Zobaczymy, jak bohater radzi sobie w Arkham Asylum i poznamy nową historię jego relacji z Harley
I'm sorry, Arthur, but what I'm going to tell is not easy.
Guess it's time, right?
Quinzel. Choć oryginalnie była ona lekarką pracującą w szpitalu
You've had a very uncontrollable behavior.
That's why I'm here.
psychiatrycznym, mówi się, że tym razem dojdzie do modyfikacji najpopularniejszej wersji.
You tried to escape multiple times, and you managed to do it. And you killed your last two Arkham psychiatrists.
Przyszła partnerka w zbrodni Jokera tym razem również ma być pacjentką Arkham. Intrygującym faktem jest to, że film ma być wzbogacony o elementy
You don't wonder why you stay alive?
We both know why, Arthur.
musicalowe. Glagiator dwa ma rozgrywać się dwadzieścia lat po wydarzeniach z pierwszej części. Sam Russell Crowe uważa swoją rolę w Gladiatorze za przełomową, która w ogromnym stopniu ukształtowała jego karierę. Wiemy już na pewno, że jego postaci nie będzie w sequelu. Podobnie zresztą jak Commodusa, czyli Joaquina Phoenixa. Niestety tylko tyle wiemy na dzień dzisiejszy, ale Ridley Scott podobno już stworzył historię drugiej części. Plotki mówią, że film może opowiadać historię przyszłego cesarza, który wcale nie chce nim być. Zamiast przyjęcia należonego mu tytułu, dorosły Lucjusz wkroczy w filmie na arenie ku trwodze swojej matki, Senatu Rzymskiego oraz innych wysoko urodzonych Rzymian. Należy jednak pamiętać, że są to wstępne przewidywania i sama fabuła może nas jeszcze zaskoczyć. A wy na jaki film czekacie najbardziej? Zapraszam do oceniania i komentowania. Z mojej strony to wszystko, miłych seansów, trzymajcie się.